Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj content jest w miarę ciekawy, ponieważ będzie pik 84+, będą ważne mecze, pewnie będą te piki 80+ i otworzymy sobie paczkę za 125 tysięcy monet, ponieważ zrobiłem wyzwanie Silver Beasts Plus, także za to była paczka 125 koła, mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie. Stawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I od razu wam mówię, że dzisiaj odpalam streamka przed godziną 19, będzie nowa drużyna, także oczywiście widzimy się na Twitchu, zapraszam serdecznie. I tyle. A my zaczniemy z grubej rury, zaczynamy od pika 84+. Wyszedł przy okazji Rice. Karta ciekawa, ale wymagania ma bardzo duże. Ma 5 na 3, ale no osobiście nie będę go robił, bo wolę mieć Oara i Mateosa, więc ja osobiście odpuszczam. A my zaczynamy od piku 84+. Taki skład jest przepalany. Chyba nic nie kupiłem oprócz Fabiana, na którego wydałem 1000 monet, więc myślę, że chyba się opłaca. Dajcie mi oczywiście znać, co u was fajnego wpadło z tego pika, a my sobie po prostu to przepalmy. I no nie ukrywam, jakiś walkout albo karta urodzinowa byłaby naprawdę mile widziana. Zacznijmy ten odcinek od karty. Są dwa man of the match, a ja wezmę kartę 8-5 po prostu, no niestety. Taki już fodder, ale lepszy 8-5 niż 8-4, bo widok trzech kart 8-4 pewnie by mnie bolał. A można jeszcze jednego zrobić, tak? O cholera, zapomniałem, że są dwa do zrobienia. No to zrobimy chyba dzisiaj więcej tych pików w takim <laughs> razie, to wychodzi. Zacznijmy od dwóch pików 8-4 plus w takim razie. Czemu nie? <laughs> Ostatniego sobie zrobimy na koniec odcinka, a teraz zróbmy sobie jeszcze jednego pika. Może być lepiej niż karta 85. Sprawdźmy. Żeby nie było 3 razy 8-4, bo widziałem dużo takich pików. Nie. Ja chcę coś lepszego. Na przykład, o proszę bardzo, Marquinhos, warto było. Elegancko, także witam Marquinhosa. Dobra, to ostatniego sobie pika zrobimy na koniec odcinka, jeśli będzie mi starczyło kart. Zaraz sobie przejdziemy też do ważnych meczów. Z racji, że potrzebuję kart do następnych składów, będę otwierał na bieżąco, no bo mówię, potrzebuję kart do składu. Tutaj pierwsza paczka, najlepsza, 81+. I może jakaś niespodzianka, że jakiś wymienny, potężny zawodnik. Ekrany, załóżmy.
Alvaro Matara!
Okej, kolejna paczka Prime Electrum Players Pack. Nie wiem, czy to jest jakiś rating. 80+. Okej, więc zobaczmy. Coś lepszego niż ekrany. Ekrany, żeby było różnorodnie. CDM 83 Fernandinho. No, dużo nie kosztuje, ale zawsze jakiś foder, nie? Przedostatnia paczka Jumbo Premium Gold Pack, czyli paczka za 15 koła. Teoretycznie wiem, że to dziwnie zabrzmi, ale to ma największy potencjał, bo może być jakiś fajny styl gry, jakiś dobry zawodnik nieświecący, który jest dużo warty, więc dajmy szansę, nie? Dajmy szansę, bo jeszcze żadnego walkoutu dzisiaj nie zobaczyliśmy i nie zobaczymy najwyraźniej do tej pory, bo to będzie, proszę Państwa,
Oh, let's go! That's class!
Rice. Ej, Rice może coś być warty chyba nawet. 2000, 2200. O, proszę bardzo, o tym mówiłem. Zawsze coś tam się zwróci, także może być. I ostatni skład gotowy, dzięki czemu również odblokowaliśmy Swapa, Prokop, bynajmniej nie Marcin Prokop, chyba tak miał na imię. Także ważne mecze ukończone. Mamy też paczkę Rare Electrum Players Pack, także wydałem z dwie dychy dzisiaj na ważne mecze. Fajnie, gdyby się to zwróciło, nie ukrywam, więc czy jest na to szansa, proszę Państwa. Najpierw paczka ta gorsza, czyli Gold Players Pack. To jest też w sumie spoko paczka, bo no mówię, niektórzy nieświecący są teraz dużo warci, więc Nie ma walkoutu, ani ekranu. Pewnie El Shaarawy do mnie wrócił, co? Jasne, że tak. Lacazette. Proszę bardzo. 3000 monet nawet. I najlepsza paczka z ważnych meczów z ratingiem 82+. Także ekrany, no byle, no tutaj ekrany raczej są pewne. A może walkout na przykład, co? Niestety tylko ekrany. Nie zobaczymy walkoutu dzisiaj z ważnych meczów, a to będzie <laughs> Harry Maguire.
Harry Maguire.
Fenomenalnie. Dobra, to co, zagrajmy sobie jeden meczyk w Rivals. Ostatni mecz będzie FUT Champions oczywiście, ale jeden mecz sobie zagramy w Rivals, a drugi FUT Champions, bo w sumie czemu nie? Także słuchajcie, oczywiście skład się nie zmienił, póki co. Zobaczymy, może wyjdzie jakaś fajna karta w drugiej drużynie. A tak to lecimy. Mamy oponenta, proszę Państwa, Bundesliga Test. No, w rzeczy samej to Bundesliga Test. Cała Bundesliga. Piątka z tyłu, co mi się niezbyt podoba, no ale mam nadzieję, że tak zmieni formację, bo ta piątka to... Ja się nie lubię z tą formacją za bardzo. Nice, Neymar, czy to się zakończy bramką? O, ależ tutaj fatalna interwencja Trappa. Myślę, że gdyby to był jakiś Neuer, to na spokojnie by to wyjął, bo on tak się tak dziwnie rzucił, no ale no trudno. Jego wybór 1-0. Okej, Kylian skrzydełkiem, coś tu fajnego zmajstrujemy, chyba tak. Tutaj tapin, zejście Bolasi flikiem i Trap lepszy, kurczę, a pomysł fajny. Dobrze, Kamada i pięknie Mike, pierwsza jego interwencja w tym meczu. O nie, to Lison nie może tutaj tego wykończyć, nie ma szans. Musi znaleźć napastnika, no właśnie. No właśnie, a tutaj Neymar, ale jeszcze był Sule, kurczę. Mbappé, uderzenie 2-0, bez żadnych szans Sule, bez żadnych szans Trapp. To musiało się skończyć bramką po prostu. Dobrze, dobrze jest 2-0, właśnie chciałem powiedzieć, że potrzebuję jeszcze jednej bramki, bo niby mecz da się ugrać, ale no ta dwubramkowa przewaga jednak zawsze lepiej mieć dwie bramki z przodu jednak mimo wszystko. O cholera. Czy ja się kiedyś nauczę? To jest bardzo ciekawe. Bardzo mnie to ciekawi, czy kiedyś się nauczę nie wybijać, żeby nie podawać z piątki. Najwyraźniej nie. Na szczęście jest Kylian Mbappe, który nie spalił. A to Trapp broni na przykład. Ciekawe. Okej, do pierwszej połowy 2-1. No niestety 2-1, bo popełniłem znowu ten głupi błąd z piątki, no i wiadomo, jak to się skończyło, no ale powinniśmy raczej to ugrać. Puśćmy sobie Baggio. O, czemu nie? Niech sobie wejdzie Baggio. Mbappe dam na skrzydło, a Baggio niech pójdzie na atak. A co? Oj, ależ to było piękne. To, co Pele zrobił, wiadomo, Baggio też ładnie podał, ale Pele tutaj takie opanowanie. No bez szans tutaj był Sule. Ojeju, panie Pele. Chyba Rage się szykuje tutaj, co? Tak jest, 4-1. Ciekawy mecz. Znaczy, mecz z ciekawym składem, tak powiem. Widzicie, Bibu się najbardziej wyróżniał z tego składu Bundesligi. U nas najlepszy był Pele, oczywiście dwie bramki i asysta. No i co? Pora na paczkę za 125 tysięcy chyba. Także widzicie, srebrne bestie plus. Zrobiłem wszystkie wyzwania, nie było to jakieś mega trudne. Troszkę trzeba było się namęczyć Squad Battles, ale no dla was wszystko, także jakiś fajny folder. Najlepiej, no wiecie, co chcę trafić, nie będę się już powtarzał, po prostu rating 8,4+ co najmniej. No zobaczmy, żeby też było coś, co mogę też przepalić najlepiej w składzie o...
Będzie zrobiony pik, przynajmniej 8-4+. Dobra, także trzeci, ostatni pik. Zobaczmy, czy przebije Marquinhosa. Mam nadzieję, że tak, bo aktualnie Marquinhos jest naszym najlepszym trafem. Możemy to przebić. W tym piku. EA Sports. Okej, dwie karty 8-7, jedna karta 8-5. Ten Andre Silva uratował ten pik, bo już widziałem te dwie pierwsze karty, to już chciałem powiedzieć parę cierpkich słów, ale okej, Andre Silva, bardzo przyjemny foder, może być. Tak, słuchajcie, najdroższy skład mamy gotowy. Tutaj musiałem tylko tutaj kupić Verrattiego, żeby po prostu dopełnić ten skład. Teraz tylko zostały 2 razy 86. No i będzie ten pik z ikoną. Kiedy on będzie? Możliwe, że w najbliższym czasie, bo nie wiem, ile mam tokenów, ale będę brał tę paczkę 86 razy 7, więc kto wie, może coś poleci. A na sam koniec tej pierwszej części paczka wymienna 80+ i nie ma ekranów. Wow, no zakończyliśmy <laughs> wybornie naprawdę. Okej, witam was w kolejnym dniu. Mamy już piątek, to znaczy, że FUT Champions właśnie się zaczęło. Także zagramy sobie dzisiaj jeden meczyk, resztę sobie zagramy na streamie, a póki co, proszę państwa, pora zagrać kolejny FUT Champions. Pora trafić Theo Hernandeza? Tak, teraz najlepszy jest Theo Hernandez, więc fajnie było takiego Theo trafić, żeby sobie zagradować naszego Theo. Okej, zobaczmy, kogo my tu mamy. Chiesa, całe Serie A. Okej, był tam Chiesa, Abraham. Okej, ładne zejście. Oj, to może być bramka, chyba nawet musi być bramka. Podanie na pustą bramkę, jeszcze jest Mike, mnie. Nice, nice. Widzę się Kylian. A to było do Kyliana podanie, nie do Neymara. No dobra, może coś z tego zrobimy. Weźmy sobie w pole karne. Może się uda zrobić jakiegoś... Rzut rożny. Mogę tutaj podać od razu, ale... Oj, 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 dobrze jest Cordoba ciągle. <laughs> Ciągle Cordoba nas tutaj ratuje. Pele. Elastico to się musi skończyć bramką, nie ma innej możliwości. Jest 1-0, ale to powiem wam, no nie jest łatwo, nie jest łatwo w tym meczu, skąd znowu. Świetnie, Cordoba znowu, nie no, Cordoba na razie przez 30 minut. Absolutny szef defensywy. Ty, góra, zdążę, zdążę, pięknie Neymar. A, chciałem fineskę, ale jednak się rozmyśliłem. Mbappé, miał być Elastico, okej, zdąży. Kurde, i Spinazzola, I to będzie bramka. Niestety nie będzie Mkhitaryan. 5 słabszej nogi, tylko przypomnę, że ten zawodnik ma na tej karcie. Oj, byku. Takie rzeczy to nawet ja nie robię. Nawet ja nie robię takich rzeczy, że proszę moich obrońców, żeby podeszli, po czym podaję do nich. Nie. To już naprawdę, uwierz mi, lepiej się pozbyć tego nawyku. Podawanie z piątki do najbliższego zawodnika już... Nie. Ale może być to 2-1 i bardzo, bardzo możliwe, że będzie 2-1. Nikt nie upilnował Tamiego Abrahama, proszę państwa, no tak się nie robi. Podanie? Ołar? Lewa noga! No nie, że on... <laughs> Nie, no co?
No, mocny materiał wideo. Nie będę ukrywał, mocny materiał wideo. Jezus Maria. Tami po raz kolejny, ale jest Cordoba. Nie no, szef, w tym meczu Cordoba naprawdę absolutne szefostwo. Okej. O Jezu. Ja pierdzielę, to było jedno z najlepszych podań, jakie zrobiłem w tej grze. Co prawda zepsułem, ale naprawdę no aż byłem w szoku, że po prostu to przeszło. Cyk, Johan. Zrobimy coś z tego. A weź uderz po długim po prostu. Co się będziemy? Elastiko. Po prostu uderzamy po długim słupku. 4-1. Chiesa. Czy zrobi to Fede Chiesa? Oj, chyba to zrobi. Chyba to zrobi. Bardzo ładna bramka w jego wykonaniu. No i 4-2. Okej, czekamy tutaj. Podanko do Pele. Tam się uwolni Mbappe. Myślę, że tam podam. Nic z tych rzeczy. Ja podam do Neymara. Ja tutaj podam do Neymara. Sobie zejdziemy. Ruletka. Uderzenie z fineski. Dziękuję bardzo. 5-2. Pierwszy mecz odhaczony, po prostu. Pierwszy mecz odhaczony. No więc oczywiście standardowo kończymy odcinek z pikiem. Postaram się zrobić tak z 10 pików na dzisiejszego streama, żeby coś jeszcze było, bo pewnie będę otwierał też dzisiaj paczkę 8 6 razy 7. Także taki jest plan. I no, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się na streamku, a na sam koniec trafimy. No, po prostu widzimy się na streamie. Wstawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się dzisiaj lub jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.